Mój pierwszy rower, spod Biedronki oczywiście. Mój pierwszy parasol. Mój pierwszy telefon.
Moje pierwsze rakietki śnieżne.
Nasi pracownicy dbają, aby codziennie dostarczać Państwu towar najwyższej jakości. My nie oszukujemy klientów, mamy to na taśmach, nie bez powodu otrzymaliśmy najwyższy certyfikat jakości sprzedawanego jedzenia I S O. Kucharze już przed otwarciem szykują potrawy, które najczęściej Państwo wybierają z naszej cotygodniowej oferty specjalnej. Gwarantujemy, że po naszych produktach poczujecie się lepiej. Kotlet mielony zwykły posiada pierwszą klasę jakości i oryginalną metkę Made in China, polecany przez wszystkich właścicieli kuchni orientalnej i dalekowschodniej. Posiada wszystkie potrzebne certyfikaty. Nie był testowany na zwierzętach. Pięcioosobowy tandem Flamin Kombi w nowej wspaniałej ofercie promocyjnej. Jest to wspaniałe rozwiązanie dla rodziny z dwojgiem dzieci i psem. Wygodne podgrzewane siedzenia, automatycznie otwierane szyby i bagażnik dużej pojemności na torebkę i szczoteczkę do zębów. Czyni z tego roweru cudo współczesnej techniki. Cena to jedyne czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy z vatem. Album rodzinny klanu Lubiczów pomieści do dziesięciu zdjęć na raz. Jeżeli jesteś fanem Maćka, musisz go kupić, tylko teraz dogodne raty zero procent. Cena detaliczna to jedyne dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Maciek, Maciek, synku! Maciuś, co ci jest? Maciek. Coś, co się stało?
Piwo, piwo w Biedronce potaniało. Piwo jasne, mocne Bartek. Przy zakupie jednej puszki dostaniesz drugą gratis. Piwo nie zawiera żadnych składników odżywczych, ale za to jest mocne. Rekomendowane przez Maćka z klanu. Najlepiej spożyć w wannie przed dwudziestą. Cena promocyjna dwa złote piętnaście groszy za pięćset mililitrów.